Zaczynał od kradzieży aut, a skończył jako jeden z najbardziej znanych gangsterów młodego pokolenia. Paweł N. pseudonim Mrówa był synem legendarnego Dziada i przejął po ojcu nie tylko nazwisko, ale i wpływy. Brutalny, bezwzględny i ambitny. Miał na koncie poważne zarzuty i choć sąd go uniewinnił, świat przestępczy nie wybacza błędów. Paweł N., znany w przestępczym półświatku jako Mrówa, rozpoczął swoją działalność jeszcze jako bardzo młody chłopak. Już w wieku nastoletnim wciągnął się w proceder kradzieży samochodów, który w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku stał się dla wielu młodych ludzi z warszawskiej Pragi sposobem na szybki zarobek i zdobycie uznania wśród rówieśników o podobnych skłonnościach. Jednak w jego przypadku wszystko przybrało znacznie mroczniejszy obrót. Wkrótce znalazł się na celowniku organów ścigania jako jeden z głównych podejrzanych w sprawie brutalnej egzekucji młodego mężczyzny, do której doszło w dyskotece Acapulco, zlokalizowanej w podwarszawskiej Wesołej. To właśnie ten moment był początkiem pasma tragicznych i sensacyjnych wydarzeń, które na zawsze wpisały się w historię polskiego świata przestępczego. Życie Pawła było od początku silnie naznaczone przez jego pochodzenie. Był bowiem synem jednej z najbardziej wpływowych i rozpoznawalnych postaci w polskim półświatku przestępczym lat dziewięćdziesiątych Henryka N., znanego jako Dziad. Dziad cieszył się wielkim szacunkiem wśród ludzi z tego świata nie tylko za bezwzględność i konsekwencje, ale również za swoistą charyzmę i umiejętność budowania lojalnych relacji. Paweł, wychowany w cieniu ojca od najmłodszych lat, nasiąkał atmosferą nielegalnych interesów, szemranych układów i ulicznych zasad, które kierowały światem bandytów. Wraz z nadejściem nowego tysiąclecia wydawało się, że Mrówa pragnie zmienić swoje życie i wejść na ścieżkę legalnego biznesu. Postanowił zająć się działalnością deweloperską i zaczął inwestować w budowę osiedli mieszkaniowych wokół Warszawy. Jednym z jego najgłośniejszych projektów była inwestycja na warszawskim Targówku. Właśnie tam na terenie jednego z osiedli, które współtworzył, doszło do jego tragicznej śmierci. Śmierć Pawła N. była ciosem, z którego jego ojciec nigdy się nie podniósł. Dziad w tym czasie przebywał w zakładzie karnym i kiedy dowiedział się o losie swojego syna, całkowicie się załamał. Nie potrafił zaakceptować myśli, że musi uczestniczyć w pogrzebie własnego dziecka w kajdankach i pod nadzorem funkcjonariuszy, dlatego odmówił udziału w ceremonii. Dwa miesiące po tych dramatycznych wydarzeniach doznał poważnego wylewu i zmarł. Jego pogrzeb zgromadził liczne grono przedstawicieli dawnego półświatka. Pojawiło się wielu gangsterów, często już wycofanych z aktywnej działalności, którzy nie kryli wzruszenia. Płakali nad trumną człowieka, którego uważali za swojego lidera i mentora. Dziad był postrzegany jako człowiek wywodzący się z ludu, a jednocześnie pełen honoru, co w oczach środowiska przestępczego nadawało mu szczególnego autorytetu.
Co do śmierci samego Pawła N. pojawiło się wiele spekulacji. Wśród różnych wersji zdarzeń coraz częściej pojawiała się teoria, że Mrówa wszedł w konflikt z grupą kierowaną przez znanego przestępcę o pseudonimie Szkatuła. Istnieje przypuszczenie, że jego eliminacja była efektem porozumienia pomiędzy ludźmi Szkatuły a przedstawicielami gangu mokotowskiego. Celem miało być nie tylko przejęcie wpływów w dochodowych interesach Mrówy, ale również zastraszenie jego współpracowników i zasygnalizowanie, że nikt nie jest bezpieczny, nawet jeśli ma potężnego ojca. Należy przy tym pamiętać, że Paweł przez kilka lat pełnił rolę łącznika między gangiem z Mokotowa a strukturami kontrolowanymi przez dziada. W jego legalne i półlegalne interesy zainwestowano miliony złotych, co czyniło go ważnym elementem przestępczej układanki. Dzieci Henryka N. niemal od początku chłonęły sposób życia ojca, ucząc się reguł obowiązujących w półświatku. To jednak Paweł wyróżniał się największym zaangażowaniem i determinacją. W grudniu roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego wspólnie z kilkoma złodziejami z warszawskiej Pragi uczestniczył w brutalnym wymuszeniu okupu za zwrot skradzionego pojazdu. Wpadł kilka miesięcy później i został skazany na karę półtora roku więzienia. Niespełna kilka miesięcy po odbyciu kary ponownie popadł w konflikt z prawem. Tym razem został zatrzymany za posiadanie substancji odurzających. Jednak prawdziwe oblicze swojej brutalnej natury pokazał dopiero po wyjściu na wolność. dwudziestego dziewiątego listopada roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego do znanej dyskoteki Acapulco, znajdującej się w Wesołej, przyjechał Artur G. wraz z grupą swoich przyjaciół. Liczyli na spokojną zabawę, z dala od stołecznego zgiełku. Zajęli jeden ze stolików, po czym ruszyli na parkiet. Nie wiedzieli jednak, że od momentu przekroczenia progu klubu stali się obiektem czujnej obserwacji stałych bywalców. Ich obecność jako osób spoza lokalnej społeczności została szybko zauważona przez grupę miejscowych przestępców, wśród których znajdowali się między innymi bracia N, Jacek K., znany jako Klepak, oraz inne osoby powiązane z podwarszawskim półświatkiem. W trakcie zabawy na parkiecie doszło do pierwszych prowokacji. Jeden z gangsterów celowo zaczepiał Artura G., testując jego reakcję. Mężczyzna jednak nie dawał się sprowokować. Wkrótce doszło do pierwszego fizycznego ataku. Artur został popchnięty i uderzony w twarz. W tej chwili stało się jasne, że sytuacja staje się niebezpieczna i trzeba jak najszybciej opuścić lokal. Młodzi mężczyźni zebrali swoje rzeczy i ruszyli w stronę wyjścia, ale gdy dotarli do szatni, natknęli się na długi rząd ludzi oddających ubrania. Tam doszło do kulminacyjnego starcia. Grupa napastników prowadzona przez Roberta N. dopadła Artura i jego towarzyszy. Do brutalnego ataku przyłączyli się Paweł oraz Daniel D. znany jako Sucha Łapka. Jeden z ciosów nożem trafił w udo Artura, przerywając tętnicę. Karetka pogotowia pojawiła się przed klubem w ciągu kilku minut od zgłoszenia. Niestety dla dwudziestodwuletniego mężczyzny było już za późno. Zmarł na rękach lekarza, zanim udało się go przewieźć do szpitala. Policja bardzo szybko ustaliła tożsamość napastników. Dziesięć dni po zdarzeniu funkcjonariusze zatrzymali Pawła N.
Ku zaskoczeniu śledczych sąd nie przychylił się do wniosku prokuratury o tymczasowe aresztowanie podejrzanego i zdecydował się na objęcie go dozorem policyjnym. Młody przestępca natychmiast zniknął. W styczniu roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego zatrzymano Roberta N., a za jego bratem wystosowano list gończy. Prokuratura działała błyskawicznie, nie tracąc czasu na przeciągające się śledztwa. Już w maju roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego zapadł wyrok skazujący w sprawie dramatycznych wydarzeń, które miały miejsce w dyskotece Acapulco w podwarszawskiej Wesołej. Daniel D., znany jako Sucha Łapka, usłyszał wyrok siedmiu lat pozbawienia wolności. Natomiast drugi z oskarżonych, również noszący imię Daniel i znany z kontaktów z gangiem Mrówy, otrzymał czteroletni wyrok. Tymczasem sam Mrówa przez długi czas unikał odpowiedzialności karnej skutecznie, ukrywając się przed organami ścigania aż do końca stycznia roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, kiedy to został zatrzymany w jednym z hoteli pod Częstochową noszącym nazwę Vegas. Proces sądowy Pawła N. rozpoczął się dopiero rok później i od samego początku wzbudzał ogromne emocje oraz liczne kontrowersje. W toku postępowania obrona próbowała wykazać, że oskarżony nie miał nic wspólnego z tragicznymi wydarzeniami z listopada roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Przedstawiono nawet kilku świadków, którzy mieli zapewnić mu alibi. Jednak szybko okazało się, że ci rzekomi świadkowie byli powiązani z przestępczym światem. Ich nazwiska widniały w notesie nieżyjącego już wuja Pawła, czyli Wiesława Niewiadomskiego, znanego jako Wariat, który został zastrzelony w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Pomimo iż świadkowie oskarżenia jednoznacznie wskazywali Pawła jako jednego z uczestników brutalnego ataku na Artura G., sąd zaskoczył opinię publiczną, decydując się wypuścić oskarżonego z aresztu. Mrówa odtąd stawiał się na kolejne rozprawy jako człowiek wolny. siedemnastego września tego samego roku Paweł N. padł ofiarą zamachu. Został postrzelony na terenie swojej posesji w Ząbkach, co doprowadziło do kolejnego przerwania procesu sądowego z uwagi na jego zły stan zdrowia. Kiedy po kilku miesiącach doszedł do siebie i wrócił do względnej sprawności fizycznej, doszło do kolejnego ataku. Tym razem kula trafiła w jego bark, ponownie zmuszając go do hospitalizacji. Co ciekawe, mimo że jego stan zdrowia wyraźnie się poprawił, proces sądowy nie został wznowiony, jakby Temida zapomniała o jego istnieniu. Pojawiły się głosy, że Paweł celowo nie informował wymiaru sprawiedliwości o swojej rekonwalescencji. Sprawa przeciwko świadkom obrony, którzy składali fałszywe zeznania, również utknęła w martwym punkcie. W międzyczasie Paweł, odzyskawszy siły, wrócił do życia, które znał najlepiej, życia pełnego przepychu i zbrodni. Już w wakacje roku dwa tysiące pierwszego bawił się beztrosko w egzotycznej Tajlandii, korzystając z uroków luksusu, który zapewniały mu nie do końca legalne interesy. Sąd nie zareagował na tę zagraniczną eskapadę.
Mrówa, będąc jedynym członkiem klanu N, który pozostawał na wolności, podjął się ambitnego zadania odbudowy dawnej potęgi imperium przestępczego stworzonego przez jego ojca. Skupił wokół siebie kilku krewnych oraz młodych, chętnych do działania złodziei z Pragi Północ i Ząbek. Do roku dwa tysiące drugiego jego grupa przestępcza działała na obszarze czterech województw: mazowieckiego, podlaskiego, warmińsko-mazurskiego i podkarpackiego. Główne obszary ich aktywności obejmowały handel zakazanymi substancjami, fałszowanie pieniędzy oraz kradzieże samochodów. Jednak w pewnym momencie Mrówa przekroczył niewidzialną granicę, wchodząc w drogę jednej z najbardziej niebezpiecznych grup w kraju, gangowi wołomińskiemu, na czele którego stał Jacek K., znany w środowisku jako Klepak. Narastające napięcia pomiędzy oboma gangami zwiastowały nadchodzącą tragedię. Pięć lat później, mając trzydzieści trzy lata, Paweł N. ponownie padł ofiarą zamachu. Został postrzelony w chwili, gdy wysiadał ze swojego luksusowego Mercedesa. Tym razem sam powiadomił policję o całym zajściu, choć był już ciężko ranny. Pociski przeszyły jego plecy oraz uda. Mimo szybkiego transportu do szpitala i natychmiastowej operacji, życia Pawła N. nie udało się uratować. Według relacji świadków do strzelaniny doszło tuż po tym, jak ofiara opuściła samochód, a sprawca działał samodzielnie i zbiegł pieszo z miejsca zdarzenia. Choć Paweł N., znany jako Mrówa, był oskarżony o udział w bójce, która zakończyła się śmiercią dwudziestopięcioletniego Artura G. w dyskotece Acapulco w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, to ostatecznie we wrześniu dwa tysiące czwartego roku został uniewinniony przez Warszawski Sąd Rejonowy. Media w tamtym czasie donosiły, że jego majątek mógł wynosić nawet milion dolarów, a sam Paweł miał stać na czele zorganizowanej grupy zajmującej się kradzieżami luksusowych samochodów. Mimo tych oskarżeń nigdy nie udowodniono mu bezpośredniego udziału w działalności przestępczej, która miała go rzekomo wzbogacić. Jego ojciec, Henryk N., znany szeroko jako Dziad, również był postacią kontrowersyjną i ściśle powiązaną z przestępczym światem. Oskarżano go między innymi o współkierowanie zorganizowaną grupą o charakterze zbrojnym, udział w handlu bronią i zakazanymi substancjami, wprowadzanie do obiegu fałszywych banknotów, realizację przestępstw na zlecenie oraz podżeganie do egzekucji. W roku dwa tysiące czwartym został skazany na karę siedmiu lat więzienia za szereg przestępstw, w tym za zlecenie brutalnego napadu, podżeganie do zamachu oraz za znieważenie prokuratorów, którzy oskarżali go w poprzednim procesie. Śmierć Pawła N., znanego jako Mrówa, po dziś dzień pozostaje jedną z niewyjaśnionych zbrodni w historii polskiego półświatka. Choć wszystkie okoliczności wskazują, że było ono wynikiem krwawych porachunków pomiędzy zwaśnionymi grupami przestępczymi, żadna ze stron nie została oficjalnie pociągnięta do odpowiedzialności. Sprawa ta do dziś budzi wiele emocji i stanowi przykład brutalnej rzeczywistości, w której nawet ci na szczycie nie mogą czuć się bezpieczni.